Cześć, witam Cię na kursie Ortografia metodą hakową. Cześć, nazywam się Urwis. Pomogę Ci w zapamiętaniu wyrazów z U zwykłym. Wszędzie tam, gdzie pojawi się moja postać, będzie w wyrazach U zwykłe. Wstawaj, pobudka! Krzyknęła mama, budząc Urwisa z samego rana. Urwis przeciera oczy zaspane i bardzo zdziwiony patrzy na mamę. Potrafi rozwiązywać trudne zadania. Przed pomocą innym nigdy się nie wzbrania. Przy swoim biurku przed komputerem siada i na prośby potrzebujących odpowiada. Urwis pragnie fruwać razem z ptakami, wysoko nad domami, polami i lasami. Z papugą i krukiem latanie to dopiero byłoby wyzwanie. Komu mama zrobiła poranną pobudkę? Kto rozwiązuje trudne zadania? Kto pragnie fruwać z ptakami? Poznałeś już kilka wyrazów z U zwykłym. Teraz nadeszła pora na ich utrwalenie. Pobudka. Trudne. Fruwać. Witam cię, jestem Ósemka. Dzięki mnie zapamiętasz pisownię wyrazów z ukreskowanym. Wszędzie tam, gdzie pojawi się moja postać, będzie w wyrazach ukreskowane. Ósemka do łódki wskoczyła i do swojego domu powróciła. Ósemka postawiła regał z półkami. Panna Ósemka dzisiaj się wystroiła i kolorowy strój założyła.
Czy wiesz, kto wrócił do domu łódką? Kto postawił regał z półkami? Kto założył kolorowy strój? Powtórzmy jeszcze raz wszystkie wyrazy z ukreskowanym. Łódka. Półka. Strój.